W dzisiejszym odcinku będę prankował moje młodsze rodzeństwo jako Grimace. Znajdujemy się teraz na serwerze mojego młodszego rodzeństwa i tutaj muszę wam bardzo dużo wyjaśnić, zanim zaczniemy całego trolla, bo to jest mega ważne. Ostatnio na Kidowicach panował jakiś dziwny typ, po prostu to jest prawdopodobnie magik. Młodsze rodzeństwo tamtego czasu troszkę się przestraszyło, no i poprosili mnie, żebym stworzył im własny serwer, taki osobny na chwilę. I oni sobie tutaj po prostu grają. I przez kilka dni tam sobie coś pobudowali, coś sobie tam grają, teraz ich nie widzę. O, to właśnie sobie tam biegają. Plan jest taki, że ja zaraz do nich wejdę na Discorda, ja tutaj, jak widzicie, w ogóle nie grałem, nie mam żadnych itemów, nic, po prostu totalnie nic, ale ja tutaj mam, widzowie, dostęp. No i dzięki małym moim umiejętnościom będę w stanie się tutaj zamienić w Grimisa z kompletnie innym nickiem i z kompletnie inną posturą. To będzie mega śmieszne. W dodatku będę mógł zmienić głos, więc troll będzie idealnie legitny i dzięki temu będę mógł brzmieć na przykład w...
Taki sposób, czyli jak po prostu Grimis. Będę udawał Grimisa, widzowie!
I właśnie tak będziemy dzisiaj trollować moje młodsze rodzeństwo. Też zmienię skina, zmienię konto, to będzie po prostu genialny troll. Oglądajcie koniecznie do samego końca. Ale zanim będę ich trollować, udam po prostu, że wiecie, jak, jaki jest plan na całego trolla. Najpierw będę z nimi po prostu rozmawiać. Tutaj powiem, że chciałem wbić do nich na serwer, chwilę pogadamy, coś porobimy. I potem nagle powiem, że muszę iść robić miniaturkę, wyjdę z serwa, no i wtedy wejdę na serwer Grimisem, ale cały czas będę z nimi rozmawiać na Discordzie. Jednocześnie oczywiście się mutując, kiedy będę zmieniał głos na Grimisa. Dzięki temu oni po prostu totalnie nie będą się spodziewać, o co tutaj chodzi. No i mam zamiar tutaj rozkręcić tego trolla idealnie. Dobrze, rozpoczynamy film. Ej, dobra, powiem wam, że wy całkiem sporo tu zbudowaliście przez te kilka dni, bo ile wy tu gracie? Cztery?
Ładny świat, nie?
Cztery dni chyba tylko, kurde.
No, trzy.
Oprowadzajcie mnie tutaj, co tu się dzieje, bo tutaj nigdy nie było, nigdy tu nie byłem, więc tutaj mnie to mega ciekawi. Ja w ogóle nie mam itemów, jakie wy już macie tu itemy, nie wiem.
Mogę ci dać to, to.
Dobra, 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 takich itemów to ja nie potrzebuję.
Dla ziemniaków.
Możecie mnie teraz oprowadzić. Co wy tutaj w ogóle zbudowali? Jezus, wy tu macie enchant i wy tu wszystko macie. Ale widać, że to jest takie zbudowane w takim nubskim stylu.
No.
<laughs>
A czemu noobskim?
No weź, jesteś niemiły.
Ja nie mogę, ej, wy macie rozbudowany nawet ten świat. Kurde, normalnie bym tutaj pograł z wami, nie? No jakbym miał, kurde, czas, to bym tu z wami pograł, ale teraz muszę miniaturę robić. Ale jak chcecie, to sobie możemy pogadać, nie? Tutaj na ten sobie będziemy gadać, to będę robił...
Dobra, no.
Ja sobie będę robił, wy sobie tutaj grajcie, ja sobie będę robić miniaturę cały czas i ten, dobra. To ja sobie tutaj, o, dobra, muszę tak wejść. Teraz, widzowie, przyszła pora na zmianę konta. To będzie po prostu idealny troll, bo zobaczcie, jako jak to ja wbijam na ten serwer. Widzowie, zobaczcie, jako kto wbiłem na ten serwer. To jest tak genialny troll, że ja nie wiem, po prostu zobaczcie, jestem Grimisem, w dodatku mam opa, no bo przecież to jest mój serwer, więc mogłem sobie sam dać opa. Jak widzicie, nick jest po prostu totalnie inny, bo jest Grimace, oni się niczego nie spodziewałem, w sensie może już zobaczyli, że ktoś wszedł, ale żeby nawet tego nie widzieli, to ja totalnie wyłączyłem komendy, żeby ich nie było widać, jedynie widać właśnie achievementy, ale na razie żadnego achievementa nie dałem, ale zobaczcie, jak wpiszę time set day, patrzcie, nie ma komendy na czacie, że się zmieniło na dzień, więc to jest genialne. Dobra, i słuchajcie, teraz jeszcze w dodatku mam tutaj taką modyfikację, oni się w ogóle zabijają, patrzcie, że mam coś takiego, że się mogę jeszcze powiększyć i być jeszcze większym Grimisem. Ja nie wiem, mam wrażenie, że ten troll po prostu przejdzie do historii, ale dobra, teraz biorę się po prostu za to spokojnie, oczywiście mam game moda, dobra, odciszę się na, na Discordzie, dobra, czekajcie.
Ja, jak wam idzie? Co tam gracie?
O, jak Werkę zabiłem teraz, nie?
Nie denerwuj mnie, bo mnie zabił, a ja nie wiem, gdzie są moje itemy teraz.
No tutaj, no chodź.
Dzięki wielkie.
Ale o co wy się... Dobra, się tam nie kłóćcie, kurde, bo nie um, nie umiem się na miniaturce skupić, nie? No, to muszę... Ciężko mi się robi ten...
A do czego robisz?
Eee, do filmu, który będzie jutro, tam wiesz, do takiego z Robloxa, muszę tam zrobić tą miniaturę. Tak, ogarnąć po prostu.
Halo!
A my jesteśmy... E, Vera!
Co się dzieje, ej?
Co to jest? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź.
Co, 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 się, co się dzieje? Co się dzieje? Czemu, czemu wy tak
A,
Eee!
gadacie dziwnie?
mamy chłopie Grimace'a na serwie, chodź tu na
Ja nie
Grimis!
ten serwer.
jestem Grimisem! Zamknąć się, nikczemnicy!
To kim ty niby jesteś?
Ja jestem...
To jest!
Ej, z kim wy tam gadacie tyle? Ej, weźcie się ogarnijcie, ty.
Dawid!
Lecę na niego z mieczem!
Pomocy!
Ha, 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 ha!
Ej!
Z mieczem!
Spadłem!
Ty nikczemniku!
A, nawet nie mogę go uderzyć.
Takimi nędznymi zachowaniami mnie tylko denerwujecie!
Jaki on jest wielki, Dawid!
Teraz musicie mnie słuchać!
Ale o co wam chodzi? Ja przecież, przecież mnie tam nie ma na serwerze, ja nie mogę tam wejść przecież, no.
Pomóż mi!
Przecież ja teraz tam nie mogę wejść na ten serwer.
Pomóż! Grimace! Grimace!
Dobra, ci słuchać, cicho! Macie nie wołać...
Ty się przymknij, wypadł z naszego serwera!
Macie nie wołać swojego brata, bo inaczej będzie koniec serwera.
Dawid!
Mo- to może być wasz koniec.
Dawid! Nie, Szymon!
Vera, weźcie, przestańcie sobie robić jaja, bo ja...
Sorry, spadłem!
No to tutaj dołącz, jak nas nie wierzysz.
Ja nie mogę...
Chodź, chodź, chodź,
No, no nie mogę dołączyć, bo
Grimace!
patrz jaki on jest
robię
Czemu on jest tak
wielki.
miniaturę, robię miniaturę,
ogromny?
Chodź
No
przestańcie teraz,
tu!
Dawid, proszę!
przestańcie. Nie, nie, musicie sobie poradzić sami, wy, ja nie wierzę wam żadny, Grimis nie istnieje przecież.
Grimace, Grimace tutaj jest!
Dobra, słuchać mnie nikczemnicy, nie wołać swojego brata w tym momencie, bo zniszczę cały serwer.
Do wody!
Mam T N T.
Nie!
Nie, Weronika. Przecież ja mam opa. Ha, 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 ha,
Skąd wie, jak ty się nazywasz?
On lata, Dawid!
ha, ha. Może stąd, bo widzę twój nick.
Pomóż!
Co ty nam stworzyłeś za serwer?
Dobra, teraz stop. Musicie się mnie słuchać. Po pierwsze, nie wołajcie swojego brata.
Nie będziemy się słuchać.
Słuchajcie mnie. Nie wołajcie swojego brata, bo go zniszczę i wejdę na Kidowice i będziecie mieli koniec. Rozumiecie to? Obserwowałem was od dłuższego czasu. Przestańcie mnie teraz denerwować, bo inaczej
Jak na kidowicę.
Idź ode mnie!
będzie wasz koniec. I teraz tak, macie mnie oprowadzić po tej wiosce, bo inaczej zrobię wam piekło. Po kolei, mówić mi, co gdzie jest. Powiedzcie swojemu bratowi.
Idź ode mnie!
Słuchaj mnie teraz. Powiedz swojemu bratu, żeby poszedł sobie na chwilę, nie wiem, gdzieś zrobić kanapki, bo ty musisz pogadać z Szymonem o ważnej sprawie.
Nie!
Jasne? To masz, to masz teraz zrobić.
Dobra, no.
I mnie to nie interesuje.
Nie, Dawid!
Vera, nie wołaj mnie już, bo ja, no kurde, nie mogę się skupić na miniaturce, no jak se gadacie to...
Jezu, dobra, no to jak masz tak, to weź się rozłącz i sobie zrobisz jakieś kanapki albo coś.
Ej, Vera. No i chcę zrobić może kanapki, co?
Kanapki, ale przecież jest kurde piętnasta.
Ale musisz
Dobra, nie, do...
No to idź sobie odgrzej pierogi sobie jadł.
zrobić kanapki.
Dobra, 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 pójdę na chwilę i... Dobra, ale zaraz tam wbiję.
Ha, i co? Wygoniliście go? Zgodził się?
No i czego chcesz teraz?
No.
No i elegancko, zostaliśmy sami. Ha, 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 ha.
No a czego ty chcesz, no?
Ha, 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 ha.
Przestań, przestań! Zaraz go tu zawołam z powrotem.
Teraz jestem jeszcze bardziej potężny, a z każdym waszym nikczemnym...
Oj.
Ej?
Idź ode mnie.
Ja maleję?
Ej, czemu ja zmalałem?
Dobrze ci, dobrze.
A, ha, ha.
Ej, nie!
A!
Oprowadźcie mnie teraz po tym całym serwerze.
Nie, jesteś mały tak jak ja.
Każdym moim śmiechem rosnę.
Idź, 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 o nie!
Ha, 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 ha. Ej, ej, dobra.
Szymon, gdzie ty jesteś?
Ja się boję tam iść.
Pomóż mi go wyrzucić.
Ej, dobra, słuchaj mnie. Macie ochotę na Grimace Shake'a?
Nie!
Nie.
Mogę wam dać jednego.
O, jest mały, jest mały, dawaj go.
Ale słuchajcie, nikczemnicy, nie rozbawiajcie mnie, bo rosnę.
O!
Ha, ha, ha.
Nie no.
Błagam was.
Nie.
O, o, jak mnie chwilę nie rozbawiacie, to, to przestaję rosnąć.
Dobra, ja chcę tego Grimace Shake'a.
Na pewno, bo jak go wypijesz, to zostajesz taka jak ja.
Na pewno nie, dawaj.
Nie, Weronika.
Jestem zły.
Wysadzę cię tymi fajerwerkami.
Nie, teraz tak, słuchać mnie. Po pierwsze, macie tutaj zbudować pomnik Grimisa i to jest wasze zadanie na ten moment. Inaczej,
Chyba cię brzuch rozbolał, człowieku.
Dawaj go z dwóch stron!
O!
inaczej nie macie ze mną szans! Powiedziałem wam coś!
Nie!
Przestańcie robić takie jaja, bo zaraz się naprawdę zdenerwuję. Będę jeszcze większy, rozumiecie to?
Strzelaj w niego z łuku.
Nie mam łuku.
Będę jeszcze większy, jak mnie jeszcze raz zdenerwujecie. Rozumiecie to? A żeby wam pokazać, na co mnie stać, to spójrzcie teraz tutaj. Widzicie mnie?
No.
No.
No to teraz widzicie mnie takiego, a jak mnie
Ej.
Dobra, dobra, sorry.
zdenerwujecie, to będę taki. Rozumiecie to? I macie mnie nie denerwować, bo inaczej.
I tak jesteś mały, zaraz cię pokonamy, tylko spadł mi miecz.
Nie, to będzie wasz koniec, więc słuchajcie mnie teraz, nikczemnicy.
Idę zrobić nowy miecz.
Macie mi teraz wszystko powiedzieć o waszym bracie, kim on jest i czym się zajmuje.
Dobra, powiem ci, jak dasz mi mój miecz.
Nie dam ci twojego mieczu, bo go nie mam.
Ogarnij mi jakiś miecz.
Ach, co za nadludzkie istoty.
Dobra.
Dobrze, dam ci miecz, ale nie denerwuj mnie więcej.
Co chcesz powiedzieć o naszym bracie, tylko nie rób mu nic złego.
Miecz!
Dobra, słuchaj mnie.
Ha, ha, ha. A daj mi jeszcze łuk.
Jaki łuk, kobieto, przecież jestem Grimisem!
Daj jeszcze łuk.
Weronika, to jest tylko ta chwila.
Mogę być gigantyczny!
Daj łuk.
Nie denerwujcie mnie.
Daj łuk. Łuk, proszę, łuk.
Weź ten łuk i się uspokój już, wasz mój.
No, i tak ma być, nikczemnicy. I po pierwsze,
Dobra, opowiem ci wszystko,
Mam łuk,
a po
Dawidzie, tylko nic mu nie rób.
ale potrzebuję jeszcze strzały.
pierwsze, co jest najważniejsze, to waszego brata nie może być w pobliżu, bo inaczej...
E, halo?
Poszedł sobie zrobić kanapki.
Jesteście?
No, y,
Dawid, halo.
Ja już wróciłem, no.
idź zrobić kanapki.
Ej, dobra, wbijam, wbijam na ten, ten, wbijam na ten wasz
No
Nie, Dawid, zrób mi
serwer, żeby sprawdzić, co tam.
nie, czekaj, czekaj, poczekaj, poczekaj.
jeszcze, zrób mi też kanapki.
Ale na co mam czekać? No wbijam na ten wasz serwer, no bo chcę coś sprawdzić, nie?
A, a chcesz mi, a chcesz mi też zrobić obiad, pierogi?
No nie będę ci, Weronika, robić obiadu, bo jestem zmęczony, robię miniaturę.
No proszę!
Zrób nam herbatkę albo coś.
Ja nie mogę, dobra. Za, zaraz przyjdę.
Dzięki.
No ale to z kim wy gadaliście teraz? Chyba ja coś wyraźnie powiedziałem, nie?
Z naszym bratem.
Z Dave'em, z Dave'em.
Chyba, chyba, chyba coś wyraźnie powiedziałem.
Zaraz tutaj będzie, zaraz tutaj będzie.
On tu nie może wejść.
Ja za-, zaraz tutaj będzie.
Najpierw...
A co ci tak zależy na tym, żeby nie wchodził?
Bo chcę go zniszczyć.
Ale on tutaj zaraz będzie.
<laughs> A wy mi w tym pomożecie, rozumiecie to?
Dobra, zostaw naszą
Wy mi w tym pomożecie.
Nie!
wioskę, ale wszystko ci o nim powiem.
Być... Co? Słucham?
Powiem ci wszystko o nim, tylko zostaw naszą wioskę, za dużo to budowaliśmy, aż trzy dni.
Błagam cię, nikczemniku, trzy dni, ja się do was chciałem dostać od dwóch miesięcy.
No ty jesteś słaby z ciebie haker, co?
<laughs> I mi się udało, więc nie wiem, czy taki słaby.
Co?
W każdym razie teraz słuchać mnie, nikczemnicy. Macie mi zbudować tutaj mój posąg, bo inaczej...
Nic ci nie zbudujemy.
I ma być to Takiej wielkości, bo inaczej
Co?
No na pewno.
przestajemy się bawić. Chcę być tak wielki jak to drzewo, rozumiemy się? A nawet i większy. Taki pomnik Grimisa ma tutaj być.
Dobra, no zrobimy już ci ten pomnik.
Bo inaczej wejdę na Kidowice i wtedy skończy się zabawa, rozumiemy się?
Nie! Dobra, ale p- z- nie zrobisz tego, jak ci powiem wszystko o moim bracie.
Ha, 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 ha. A co mi o nim powiesz?
Powiemy ci wszystko o Dawidzie, ale masz nam nie kazać budować tego posągu.
No właśnie.
Dobra.
Tak naprawdę, ale nie możesz tego nikomu powiedzieć.
No dawaj.
Dawid pracuje w McDonaldzie.
C- co? Ha, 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 ha.
No leję twoje Grimace Shake'i.
Chyba żartujesz, przecież Grimace Shake'ów nie ma w Polsce, więc kłamiecie. A mnie
Ale on jest, ale on
No ale...
kłamstwa denerwują.
jest twoim fanem i on je tworzy. On je tworzy.
Kłamstwa mnie denerwują.
On nam je, on nam w domu je tworzy.
Tajną recepturę Grimace Shake'a.
Jak w domu. Czyli sprzedaję je nielegalnie, tak?
No bo on... Tak, ale on cię bardzo lubi.
Dajcie spokój, dzieci. Nawet nie wiecie, co mówicie. Słuchajcie mnie. Albo budujecie tutaj pomnik Grimace Shake'a, albo wchodzę na Kidowice. Na razie.
No dobra, no już.
Halo?
O nie. Halo, Dawid.
Co się stało? O co wam chodzi?
Ej, Wera, możemy powie- powiedzieć o tym?
Ale o czym macie mi? Ej, nie, dobra!
No nie wiem, bo on wejdzie przecież na Kidowice.
Nie, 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 dobra, ja wchodzę na serwer, mnie kurde denerwujecie, no. Kurde denerwujecie, włażę na ten serwer, mnie to nie obchodzi, bo mnie kurde, ja nie wiem, co wy gadacie za głupoty, w ogóle, nie wiem, mi tam mi się straciło, dobra.
Nie, dobra, nie.
Co?
Nie, nic, nic.
Co? Co tu się działo?
Nic.
W ogóle wy się darliście, ja nie wiem, ja was słyszałem, kurde, w kuchni, o co chodzi?
Zrobiłeś nam herbatę?
Mnie szlak trafia.
Nie, nic.
No bo śmieliśmy się z żartu takiego.
No. Jakiego żartu? Żartu się, wy, ja miałem wrażenie, że wy jesteście przerażeni, o co wam chodzi?
Nie, nie.
Nie, dobra, kawa na ławę, coś tu się stało?
Pajo, pająk.
Coś tu się stało, czy nie?
Nie, nic, nie, Szymon mnie zabił.
No.
Dobra, ja, ja nie, ja nie wiem, ja, ja nie wiem po prostu, o co wam chodzi. Widzowie, ja nie wiem, czy ten troll nie był za mocny. Oni mi dosłownie nic nie chcieli powiedzieć, tak jak ja bym ich serio przeraził tym Grimisem, nie wiem, to było tak genialnie zrobione, nawet wszystko było niki, konto, nie wiem, idealnie to było odegrane, naprawdę, jeszcze się tam starałem cały czas coś rozmawiać do nich, żeby nie było, że mnie tam nie ma, to przy kompie. Mam nadzieję, że to jakoś wyszło. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby było więcej fajnych trolli. I jeżeli oni teraz zobaczą na tym filmie tego trolla, nie wiem, zostawcie jak najwięcej łapek w górę, to może jakimś cudem tego filmu nie zobaczą.